Witam Państwa, witam Panie, witam Ciebie, Aniu.
Witam, witam Państwa również.
Magdalena Mroczek, telewizja Nasza Odwaga. Jak zostać i być szczęśliwą kobietą? Aniu?
No właśnie, to jest bardzo dobre pytanie. Jak zostać szczęśliwą kobietą? Ja myślę, że najpierw trzeba by się zastanowić, co to oznacza dla mnie szczęście. Co daje mi szczęście? A co tobie daje, Madziu, szczęście?
Jeżeli powiem, że teraz siedzę u Ani, u Ani Żugaj, na jej ulubionej kanapie i jestem szczęśliwa, to myślę, że już jest taki pierwszy krok.
Oczywiście.
Kiedy jestem szczęśliwa? Kiedy ja jestem szczęśliwa? Kiedy otaczam się fajnymi ludźmi, kiedy relacje są uspokojone, takie, bym powiedziała, nawet przetrenowane, jeżeli się, jeżeli normalnie nie chcą płynąć, to wtedy trzeba nad nimi pracować.
Tak.
Kiedy jeszcze mogę być?
No właśnie, gdy jest spokój, gdy jest zadowolenie, prawda?
Gdy jest spokój, zadowolenie, gdy się uśmiechają ludzie dookoła, czasem może jak nawet mówią tak szczerze, to też jest, ale szczerze, to też jest w porządku.
Tak, tak. Tak, tak, to też jest w porządku. To tak jak Amerykanie mają, tak? Jak się ich zapytasz, jak oni się czują, wszystko jest okej.
Tak, tak, wszystko okej.
Ale myślę, że to jest dobre, dlatego że zawsze to podnosi tą wibrację, tak?
Mhm.
Natomiast my Polacy mamy taką trochę cechę narodową, co tam słychać u ciebie, a stara bida. <laughs>
Tak, stara bida i tak już i, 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 nie daj Boże, że przyszła nowa. Nikt nie mówi, że przecież to nowe będzie lepsze.
Właśnie.
Nie, już nowe będzie na pewno gorsze.
Tak. Tak.
Skąd takie przeświadczenie?
No myślę, że z takiego negatywnego oprogramowania właśnie, że to wszystko jest takie do niczego, że tak mi się nic nie udaje, że taki jestem, czy jest, jestem niezadowolony, niezadowolona, tak?
Mhm.
No i teraz każdy mówi tak, no, czy życzymy komuś szczęścia, tak? No bądź szczęśliwy, życzymy, ale tak naprawdę nikt z nas się nie zastanawia, no to co to jest to szczęście dla mnie, tak?
Tak, ży- życzymy, tak, życzymy szczęścia. Ja bym powiedziała tak, jesteśmy w Radomiu, u Ani w gabinecie i się zastanawiamy, czy Radom, czy my jesteśmy dumni z naszego Radomia.
Tak.
Ale ja powiem tak, siedzimy we dwie, szczęśliwe babeczki, w szczęśliwym Radomiu i dookoła nas sami szczęśliwi ludzie.
Tak. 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 Ludzie. Mhm.
No czy to nie jest piękne, jeżeli otaczamy się osobami, które nam, osobami, które nam sprzyjają, które nas wspierają?
Właśnie. Właśnie.
To jest istotne, nas wspierają. Takie wsparcie nawet świadomości, że ktoś nas wspiera, to jest najpiękniejsze. Co możemy zrobić? Bądźmy szczęśliwi jeszcze bardziej.
Tak.
Poszerzajmy to grono tych naszych znajomych, szczęśliwych osób.
Właśnie. I zacznijmy od zadowolenia, bo jak gdyby taką pierwszą formą, do której, do której, przez którą dojdziemy do szczęścia, to jest to zadowolenie, bo zauważ, Madzia, jak, jak mało jest tak naprawdę na co dzień tego zadowolenia.
Mhm.
Ze wszystkiego.
Ze wszystkiego.
Z tego, co dobre i z tego, co może mniej dobre, tak?
Mhm.
Jak jest mało tej akceptacji.
A tak naprawdę każda chwila, przez każdą chwilę budujemy następną. Więc jeżeli jesteśmy z czegoś niezadowolone, to budujemy znowu to niezadowolenie i ono rośnie. I pod koniec dnia, no to już mówimy, no nie, no fatalnie, no tutaj nie tak, tam nie tak, prawda?
Ale to już jesteśmy w myśli, cały świat, nasi sąsiedzi, nasza rodzina, wszyscy najbliżsi i wszystko już jest nam złe.
Tak, tak, tak.
Dookoła, co nas otacza. A w sumie z jednego małej, z jednej małej takiej negatywnej myśli powstało.
No właśnie, a potem kładziemy się spać, no i potem mamy jakieś tam nieciekawe sny, rano się budzimy, nie chce nam się wstawać, albo jesteśmy w takim nastroju negatywnym.
Tak się później nakręcamy jeszcze, nie?
No co to było? To jest cały czas namnażanie tej samej wibracji, tej samej myśli negatywnej.
Tak. A później się użalamy nad sobą, jakie to życie jest ciężkie, jak jest ciężko wstać.
Tak.
No nie dziwota, jak trzydzieści lat mamy tę samą myśl.
Tak. Tak.
Ja nawet powiem lepiej. Moja mam przykład mojej mamy. Umarła, jak miała siedemdziesiąt osiem lat.
Mhm.
I całe życie opowiadała mi, jaka ona była nieszczęśliwa, bo jej matka zmarła, gdy ona miała pięć lat. Ja mówię, mamo, ale czy ty miałaś na to wpływ? Nie. Czy matka chciała umrzeć?
Tak, tak.
Nie.
Oczywiście, oczywiście.
Ale dlaczego ja, córka, mam przez całe moje wys- życie wysłuchiwać, że ty, nie, to już ja jestem, poczułam się winna, bo to jest takie troszeczkę nieme oskarżenie było.
Tak. Tak.
I tak sobie pomyślałam, mama przeżyła całe życie i na łożu śmierci zrozumiała, że po co było ciągnąć tą myśl niepotrzebną.
No właśnie. Tak. I właściwie to...
Wybaczyć, puścić i nie mieć pretensji już teraz nie wiadomo do kogo.
<clears throat> Oczywiście. Tym bardziej, że to nic pozy...
I to jest chyba takie programowanie, prawda?
Oczywiście, tym bardziej, że to nic pozytywnego nie wnosiło, to się nic przez to nie zmieniało, prawda?
Nie, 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 ale było tylko gorzej.
No więc właśnie.
Ale nie o tym mowa. Jest wiosna.
No właśnie. Czas wiosennych porządków.
Tak. A wiosna już jest, kalendarzowa się zaczęła.
Tak, tak, tak,
Już się robi coraz przyjemniej, już krokusy kwitną, przebiśniegi to już ho, ho, ile kwitną.
tak. Właśnie.
No hiacynty to jeszcze tylko w kwiaciarniach <laughs> na razie. <laughs> Pięknie nam przez okna wyglądają.
Tak,
I przyszedł czas wiosennych porządków.
tak,
Myślę, że tą teraz przyszła pora, żebyśmy Państwa, Panie, zaprosiły na warsztaty szóstego kwietnia.
tak, tak.
Jak być szczęśliwą, może powiem tak, osobą, kobietą również, bo mamy być wszyscy szczęśliwi.
No właśnie, właśnie, oczywiście. Tak.
Jak to zrobić?
Niezależnie od płci. <laughs>
Niezależnie. Tak.
No właśnie, czyli co?
Ale tak, jak będzie żona szczęśliwa, to mąż to dopiero będzie szczęśliwy.
Tak. No i dzieci również.
I to samo też odwrotnie. A dzieci, w ogóle cały dom.
Czyli cała rodzina, oczywiście.
Ale relacje w pracy też.
Tak.
Przecież wszyscy wiemy, jak jedna osoba z negatywnym nastawieniem może popsuć humor.
Jak wpływa, tak.
Tak.
To jest tak samo, jakby pokazać Madziu w ten sposób jako przykład, że jeśli do czystego, do wiadra z czystą wodą Puścimy troszkę takiej brudnej wody, to ta całe wiadro będzie niestety, ale zabrudzone, prawda?
Mhm. Mhm. Tak, zamrożone. Tak.
Czyli ta energia, ona nam obciąży, zabrudzi tą wibrację, nawet jeśli to było na początku czyste, tak? I tak jak mówisz.
Tak.
Czyli jakbyśmy dbali o to, żeby to nasze samopoczucie było fajne, żebyśmy, jakbyśmy dbali o to, żeby zmienić tą energię, tą myśl, tą emocję, na pewno wszystkim by nam się lepiej żyło, prawda?
Mhm, mhm. No i zgodnie z tą wskazówką, chcesz zmienić świat, zacznij od siebie.
Przede wszystkim
I w końcu przestań obwiniać innych.
tak,
Nie obwiniaj i siebie, i innych.
tak, tak,
Bądź sobą, ale bądź sobą tą uśmiechniętą. Znajdź tą swoją, przypomnij sobie to wydarzenie takiego szczęśliwego życia, które miałaś i wróć do tego momentu.
tak.
Porzuć te troski, cierpienia.
No i co jeszcze ważne, żeby, no mówimy na razie o kobietach, prawda?
Tak, tak.
Żeby kobieta sobie mogła uświadomić, co to dla niej oznacza szczęście, kiedy ona się czuje szczęśliwa, co jej daje to szczęście.
I uświadomić, a najważniejsze przyjść i porozmawiać, posłuchać.
Tak.
To to jest istotne, bo tak sobie każdy siedzi, doświadczyć.
Tak, i coś doświadczyć, bo o co będzie w tych warsztatach chodziło?
Tak.
Przede wszystkim o tą przemianę, żeby nie mówić tylko, że no jestem szczęśliwa, tylko żeby czuć, że jestem szczęśliwa.
Że wchodzi taka osoba do pomieszczenia i wszyscy mówią, wow, ale ona jest szczęśliwa.
Tak, tak, tak.
I jak ona to zrobiła?
Albo jak jest przyjemnie w jej otoczeniu, tak?
Tak.
Albo o, jak fajnie, coś się zmieniło, bo jakby słoneczko weszło, prawda?
Tak. Tak. Zapraszamy, by się poczuć lepiej, by...
Tak, żeby sobie uświadomić, co to znaczy dla mnie szczęście, żeby przetransformować wszystko to, co przeszkadza być szczęśliwą.
Mhm. Mhm.
I mamy takie plany, żeby robić również warsztaty wyjazdowe w Polsce, ale również za granicą. I już mamy taki projekt wyjazdu na grecką wyspę Kos w tym roku jeszcze, we wrześniu.
Mnie się też te gorące źródła podobają, to już tak na marginesie.
Tak, właśnie. Mamy tam wspaniałe miejsce, w którym będzie bardzo ładnie można właśnie przetworzyć te wszystkie blokady, te trudności, te różne schematy w pięknej naturze. Mamy tam takie fantastyczne źródło, wulkan, który ogrzewa wodę do osiemdziesięciu stopni. Woda spływa do morza, łączy się z tą zimną wodą i tam są takie właśnie gorące źródła. Bąbelki wypływają tam z tej wody, bo to jest siarczan, więc pięknie odtruwa kości, stawy.
Mhm. Mhm.
Tak, no i jeszcze do tego ta praca nasza wewnętrzna z esencjami, praca z ciałem w tych ciepłych wodach naprawdę daje niesamowite efekty.
Także zapraszamy, bo na pewno to będą wspaniałe przeżycia i wspaniałe transformacje.
Powiem tak, jak jest takie zdanie Grega, Grega Bradena, myśl tworzy czyn. Myśl powstała, czyn się stworzył, idziemy dalej.
Tak, tak,
Wypływamy na głębokie wody.
tak. No i chcemy pomóc jak największej ilości kobiet, żeby się poczuły tak samo szczęśliwe, żeby były spełnione, bo życie mamy tylko jedno i warto o nie zadbać.
Tak.
Bo jeśli my tego nie zrobimy, nikt nam w tym nie pomoże.
No nie. Pokażemy, jak to zrobić.
Tak. Damy narzędzia, damy możliwości, yy, damy wsparcie. No i przy tym będzie dużo dobrej zabawy.
Uśmiechu?
Tak.
<laughs>
Yy, pięknych plenerów, jeśli chodzi właśnie o tą Grecję.
No tak.
No i cóż, no po prostu zapraszamy.
Zapraszamy. Szanowne Panie, Szanowni Państwo, jakże nam było miło i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Zapraszała Magdalena Mroczek.
I Anna Żugaj.